Cześć, witam wszystkich widzów na kanale Adventure sto dwadzieścia pięć. Dzisiejszy odcinek jest dedykowany różnego rodzaju gadżetom, które zostały zakupione na serwisach aukcyjnych typu AliExpress i Allegro. Wszystkie te gadżety, które tutaj są, są zakupione przeze mnie, więc odcinek nie jest w żaden sposób sponsorowany. Troszeczkę się tego tutaj zebrało, jak widzicie, jest troszeczkę tutaj tego. Pokrótce Wam opowiem, co zakupiłem i do czego mi to będzie potrzebne. Jak w jednym z odcinków widzieliście już, w tym sezonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego miałem małego paciaka, więc motocykl został lekko uszkodzony. Jak już tam w tym filmie mówiłem, że będzie przy okazji możliwość zmiany koloru, który strasznie mi się nie podobał, ten, ten bordowy, więc z jednej strony się troszeczkę ucieszyłem, bo spowoduje to, że będę mógł w końcu zmienić kolor swojego skutera. No i padło akurat na kolor, który mi się bardzo podobał. Jest on kolorem z palety Hondy. Oczywiście dobrać kolor idealny jak z paletu Hondy jest bardzo ciężko, więc po prostu drogą dobierania kolorów udało się w końcu uzyskać ten kolor, który mi się podoba. A tutaj mamy już właśnie gotową, wymieszaną farbę. Jest to farba akrylowa poliuretanowa o symbolu R A L pięćdziesiąt czternaście, czyli to jest tak zwany niebieski gołębi, idącą w taką szarość. Tutaj mamy farbę, do tego jest jeszcze utwardzacz i rozpuszczalnik. Koszt takiej farby to jest siedemdziesiąt siedem złotych za litr, plus dodatkowo e, trzeba dokupić sobie utwardzacz. E, ta farba jest rozcieńczana jeden do dwóch, czyli litr farby, pół litra utwardzacza i maksymalnie można ją rozcieńczyć dziesięcioma procentami rozpuszczalnika. No ale dobra, czyli mamy już tutaj tak jakby omówiony e, temat pomalowania e, skutera. Co zakupiłem jeszcze? Jak do w ogóle doszło do tego, że te gadżety kupiłem? Otóż ja jestem gadżeciarzem i lubię różnego rodzaju udogodnienia, czy to w rowerze, czy w motocyklu. Pierwszym takim gadżetem, który wydaje mi się bardzo mocno potrzebnym, To nowy interkom do mojego nowego kasku, który dostałem w tym roku na święta pod choinkę. A interkom jest to freedconn T-max Pro. I dlaczego akurat wybrałem ten interkom? Z tego względu, że można stworzyć grupę ośmiu motocyklistów, połączyć się na raz. Ma możliwość połączenia dwóch telefonów na raz. Albo łączymy dwa telefony, parujemy z interkomem, albo po prostu jeden telefon, drugą nawigację. Mamy instrukcję obsługi. Interkom ma wbudowane dodatkowo radio, także nawet jeżeli będę jechał sam, to będę mógł sobie posłuchać różnego rodzaju podcastów, muzyki, co tam kto woli. Następny gadżet, jak już do interkomu, to kupiłem dwa mikrofony krawatowe. Jeden, jeden mikrofon krawatowy posłuży mi jako mikrofon do vlogowania i on będzie podłączony pod kamerkę, która będzie umieszczona na przedniej części kasku, a drugi mikrofon będzie podłączony do zbierania od dźwięk, odgłosów, które będę słyszał w interkomie, czyli jeżeli będziemy jechać większą grupą, to na nagraniu wideo będzie też można będzie posłuchać to, co inni uczestnicy wycieczki mówią na filmie. Jeżeli jesteśmy już tutaj w trybie vlogowym, no to różnego rodzaju uchwyty. Pierwszy uchwyt, który kupiłem, to jest to uchwyt do kasku. On ma tutaj tą swoją powierzchnię taką, jak widzicie, powierzchnia ta jest taka zakrzywiona do krzywizny kasku. Do tego kilka elementów giętych, żeby można było tą kamerkę ustawić, wykadrować taki kadr, jak się chce, żeby można było potem to Wam w odcinku na YouTube'a pomontować, poskładać, a przynajmniej będziecie widzieć to z pierwszej tej perspektywy, to co ja, to i Wy będziecie widzieć. Dodatkowo są tutaj też przylepce trzy M.
Dosyć grube, takie piankowe. Tu jeszcze jeden zapasowy, że możemy sobie przypuśćmy w dwóch miejscach na kasku zrobić takie mocowania, żeby z innej perspektywy było. Także to było zakupione właśnie z AliExpress. Dodatkowo jeszcze był taki woreczek z takim klipsem i, i, i taką smyczką, że kamerkę mm, możemy dodatkowo zabezpieczyć przed zgubieniem, czyli jeżeli nie daj Boże by nam się wypięła lub odkleiła od kasku z tego uchwytu, to na tym zabezpieczającym uchwycie dodatkowo tą kamerkę przytrzyma. Wtedy jej nie zgubimy, nie uszkodzimy przed upadkiem. To jest takie zabezpieczenie dodatkowe. Kolejny uchwyt, jaki zakupiłem, to jest za, zakup uchwytu kulowego. Jest to zakup, który uważam jeden chyba z lepszych. Cały jest wykonany z aluminium. Dodatkowo kule mają taką powłokę gumowaną, że to naprawdę jak się skręci dosyć mocno, to nie ma prawa to się w żaden sposób ruszyć. Trzyma się to ładnie na sztywno. Dodatkowo na jednej z kuli jest zastosowany gwint jeden i jedna trzecia cala. To jest ten gwint statywowo-fotograficzny, więc tutaj można sobie zastosować też taki adapter typowo pod kamerki GoPro i pochodne, czyli D J I Osmo też. Mocowanie jest do kierownicy tu przy lusterku. Przez to po prostu wkręcamy lusterko i możemy sobie w dowolnej pozycji regulować, kadrować naszą kamerę, to co chcemy po prostu widzowi przekazać. Bardzo fajny gadżet, kosztował naprawdę niewiele, a radości przyniesie wiele, bo będą bardzo ciekawe ujęcia. Jak już jesteśmy przy uchwytach, no to kolejny uchwyt na kierownicę, też do mocowania właśnie GoPro, czyli kamerek właśnie sportowych. Jest on typowo na kierownicę. Tu macie ten otwór mocujący, tu są już wstawione tulejki takie redukcyjne. Montaż na kierownicę od dwudziestu dwóch milimetrów do trzydzieści jeden przecinek osiem, czyli do tych kierownic typowo rowerowych. I to może być właśnie wykorzystane i na rowerze, i na motocyklu.
Kolejny gadżet to uchwyt na telefon. Jest to uchwyt typowo, może nie rowerowy, bo na motocykl też można go używać. Użytkowany przeze mnie już od kilku lat. Zakupiłem sobie jeszcze jeden kolejny taki do motocykla, po to, by właśnie drugi telefon, który będzie wykorzystywany jako nawigacja, właśnie trzymał. Szerokość, na którą się on rozkręca, to jest od pięćdziesięciu pięciu do stu milimetrów. Czyli takowy chwyt on posiada, wykonany z aluminium. Tak samo tutaj posiada te tuleje redukcyjne w zestawie. Bardzo fajny gadżet, który polecam. Kolejny uchwyt, który mm, zakupiłem, to jest uchwyt wodoodporny. I jak tutaj widzicie, wszystko. Ponieważ mój telefon nie jest wodoszczelny, więc postanowiłem, że będę musiał zakupić jakiś uchwyt, który uchroni mój telefon w razie jakby złapała nas jakaś ulewa czy deszcz w trakcie jazdy na skuterze. Bardzo intuicyjny. W zestawie jest tutaj taki przylepiec metalowy, który przyklejamy do telefonu. Wkładając telefon, telefon tak jakby nam się za pomocą tutaj tego uchwytu pozycjonuje. Ja Wam może zademonstruję. O, pokrótce. Wkładamy nasz telefon do środka. Ustawiamy sobie tak, jakbyśmy chcieli. Zamykamy nasz telefon w środku. Po bokach mamy takie zatrzaski. Najlepiej, aby telefon nie był w etui jakimś dodatkowym, bo to zwiększa jego grubość. Ma takie trzy, dwa po boku, jeden na dole. Jak widzicie, dotyk, wszystko działa. Nie ma najmniejszego problemu, by odtworzyć. Te szkło tutaj na wierzchu jest troszeczkę takie matowe, ale mi się wydaje, że na tym jest jeszcze jakaś folia ochronna. Ale widoczność jest dobra, responsywność dotyku taka sama jak w telefonie. Dodatkowo nawet tu mamy takie okienko na kamery, jak żebyśmy chcieli zrobić zdjęcie w trakcie, nie wyciągając powiedzmy całego zestawu, tylko odkręcamy tutaj z tej uchwytu tego kulowego. Robimy sobie zdjęcie. Choinkę Wam pokażę, jaką mam.
I mamy to. Uchwyt wykonany z plastiku w całości. No tutaj troszeczkę jestem zawiedziony tą jakością, no ale to jest wiadomo chińskie urządzenie. Jest wodoszczelne, bo wokoło tutaj całej ramki jest taka gumka delikatna, uszczelniająca cały nasz telefon. W trakcie jazdy oczywiście można ładować, bo ma tutaj dodatkowy otwór, żeby przeciągnąć kabel do ładowania. Jest zamykany też to gumką, także to daje wodoszczelność. No i cały uchwyt ma dodatkowy na kierownicę, gdzie możemy sobie to w odpowiednim sposób wyregulować, jak ma być nasz telefon do przodu, do tyłu, góra, dół, na boki. Tu jest oczywiście jeszcze ta nakrętka. Nakrętka jest oczywiście do skręcania tej kuli. Od dołu mamy zacisk, plus jeszcze mamy też takie tuleje redukcyjne na zależności jaką mamy kierownicę. Zakręcamy, zaciskamy i to wszystko. Tak to wygląda, proste, szybkie, tylko że duże. No, mnie to troszeczkę przeraża. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na przedniej szybie owiewki. Czy to zda egzamin. Mam nadzieję, że będzie chronić telefon przed zalaniem, ponieważ mój telefon nie jest wodoszczelny. Dlatego też kupiłem takie etui. Dobra, to wszystko trafia do środka. Kolejny gadżet to coś, co osłoni moje ręce, a mianowicie tak zwane handbary. Wykonane z plastiku. Tutaj na końcu mają odważnik, czyli to to samo, co byśmy zamontowali sobie dodatkowe obciążniki na kierownicę, które mają zniwelować nasze drgania kierownicy. Zastanawiałem się jeszcze, czy nie kupić po prostu handbarów z dodatkowym tutaj paskiem L E D i podłączyć to pod kierunkowskazy, ale inny pomysł przyszedł mi do głowy, jeśli chodzi o kierunkowskazy, i stwierdziłem, że po prostu te w kolorze czarnym i po prostu ten, ta pleksa w takim ciemno dymionym kolorze zda tutaj najbardziej egzamin.
Poza tym też przemówiła za tym cena, bo to było też zakupione właśnie na AliExpress w trakcie, gdy była ta obniżka, tak zwany Black Friday, jedenasty jedenasty. A, tu jeszcze się zapodział. Za dwa złote z haczykiem kupiłem taki mikrofon do vlogowania do telefonu, ponieważ dźwięk z telefonu, z tego mikrofonu wbudowanego jest taki niezbyt, no to postanowiłem, że kupię dodatkowy mikrofon zewnętrzny, który pozwoli na nagranie trochę lepszego dźwięku. Mam nadzieję, że niebawem go sprawdzę, bo po nowym roku, piątek, sobota i niedziela, Bikerator urządza zlot fanów. Zamierzam się tam pojawić, więc przy okazji, żeby lepiej zebrać dźwięk, no to wykorzystam ten mikrofon. Kolejna sprawa to oświetlenie. Chciałem zakupić sobie halogeny do dodatkowo, by oświetlić sobie pobocze tutaj i drogę przed motocyklem, ponieważ Honda ma światła, no nie ma złych, ale też nie są to najlepsze światła, więc pomyślałem, że właśnie takie halogeny spełnią tutaj rolę swoją. Niestety nie ma to żadnej homologacji, więc prawdopodobnie przy konfrontacji z policją i takim dociekliwym policjantem mogłoby to się zakończyć albo zabraniem dowodu rejestracyjnego, albo demontażem na miejscu. Z tego względu, że nie ma to żadnych certyfikatów ani tutaj na pudełku, ani na samym reflektorze. Ilość światła, którą daje ten reflektor, no nie jest powalająca. No ale też nie liczyłem, że taki reflektor pozwoli na oświetlenie nie wiadomo jak. No ale liczyłem, że będzie troszeczkę lepiej. Świeci to, powiem Wam, zaraz Wam zaprezentuję, dosyć podobnie jak dobra lampka od roweru. Tutaj mamy akurat na wyjściu trzy przewody, żółty, czerwony i czarny. Czarny to wiadomo, że to jest masa. I teraz w zależności jak to podłączymy, tak on będzie nam świecił. I teraz tak, minus, plus. Teraz mamy sto procent palenie światła, jasności, przepraszam. Teraz mamy sto procent jasności. Po wyłączeniu i włączeniu mamy stroboskop. sto procent, pięćdziesiąt procent światła i stroboskop. No już przy samym włączaniu jest to troszeczkę irytujące. Dodatkowo lampka posiada tak zwany ring, czyli oko rekina. Jest naokoło niebieska, plus dodatkowo w środku jest tam jeszcze odcień czerwonego. Do tego możemy jeszcze włączyć właśnie. On zachowuje się, snop światła ma dosyć taki mocno skupiony. E, powiedzmy jak chińska latarka. Nic poza tym. E, z tego względu, że nie ma to certyfikatu i, i boję się zamontować to do skutera, więc trafi to do mojego nowego projektu, do tego wygodnego roweru, ponieważ zasilanie, jakie możemy podać na tą lampkę, to jest od dziewięciu do sześćdziesięciu woltów. Ilość pobieranej mocy to jest od dziewięciu do dwunastu watów i skupienie światła to jest czterdzieści stopni. Kąt świecenia tak zwany. Ilość luksów, no niby tutaj pokazuje, że dwanaście tysięcy luksów, ale to, to jest nierealne, niemożliwe wręcz, żeby tak słabe światełko dawało tyle światła. To co najwyżej może mieć w moim, mojej ocenie, porównując to do lampek rowerowych, około ośmiuset lumenów to jest zupełny maks, ile jest w stanie ta lampka wygenerować światła. Kolejny gadżet to kierunkowskazy L E D owe. I dlatego właśnie, że nie wziąłem na handbarach, to wziąłem takie L E D y dodatkowo. Jest to L E D pływający. Zademonstruję może, jak to wygląda. Minus, plus i w ten sposób działa kierunkowskaz. Taki dodatkowy gadżet. Chcąc być lepiej widocznym, to po prostu zamontuję takie kierunkowskazy z przodu i z tyłu.
Mam ich cztery, do tego, do, do, do tego pokazania wziąłem dwa, bo nie ma sensu. Są one z zewnątrz tutaj plastikowe. E, tutaj widać ilość tych LEDów na takim gumowym przegubie. Na końcu jest śruba M dziesięć czy osiem? No, podpada to pod dziesiątkę. Teraz zapytacie się, po co to wszystko i na co to wszystko. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym mam zamiar moją Hondę przerobić na skuter adventure'owy. Tylko że to ma być taki skuter adventure'owy typowo na asfalt, a nie na offroady czy szutry. Więc wszystko, co tutaj widzicie, prawdopodobnie wskoczy dodatkowo na skuter. Plus jestem teraz w trakcie projektowania kufrów bocznych, bo nie ukrywam, że miejsce pod kanapą jest niewystarczające, a jeżeli do tego dojdzie, że jeszcze ze mną pojedzie druga osoba, no to tego miejsca w kufrze centralnym z tyłu i pod fotelem jest dosłownie tyle, co kot napłakał. Dlatego postanowiłem, że dodatkowo będę musiał zainstalować kufry boczne. Eee, <clears throat> robiłem już rekonesans odnośnie jakie kufry wybrać. Eee, no i powiem Wam, że zdecydowałem się, że zrobię je sam. Zrobię je sam z blachy aluminiowej ryflowanej. Będą to mocne, sztywne kufry, które po prostu spełnią swoją rolę. Co do wielkości jeszcze nic nie mogę na ten temat Wam powiedzieć, z tego względu, że jestem w trakcie cały czas projektowania, modernizacji tych kufrów. Ciągle coś się zmienia, coś zauważę w internecie, co mogłoby tutaj spowodować właśnie taki przypływ dodatkowych informacji, to próbuję od razu je wdrażać w ten projekt, także one są na razie w fazie rozwoju. Kolejne projekty, jakie zobaczymy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, to projekt, który będzie się nazywał Pokaż swój motocykl. I tutaj zachęcam wszystkich, którzy by chcieli pokazać, pochwalić się swoim motocyklem, jednośladem.
Dlaczego kupił akurat taki, co go w nim, co mu się w nim podoba, jakie przygody przeżył na tym motocyklu i wiele, wiele innych tutaj takich pytań będzie kierowanych do właścicieli. Jeżeli jesteś oczywiście tutaj z okolic Słupska, no to wszystko ustalimy co do nagrywki. Oczywiście poczekamy na, na, na ten okres wiosenny, dopiero wtedy uruchomimy ten projekt, ale zgłoszenia możecie już nadsyłać drogą mailową. Mail do kontaktu ze mną jest podany w opisie tego kanału, także zapraszam chętnie i nie ma to znaczenia, czy to będzie skuter pięćdziesiąt, czy to będzie V-Strom tysiąc. Nie ma to najmniejszego znaczenia. Chodzi o to, by każdy mógł wypowiedzieć się na swój temat wymarzonego jednośladu. Korzystając z okazji, że nadchodzi wielkimi krokami nowy rok, chciałbym Wam wszystkim życzyć wszystkiego dobrego, aby ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był obfity w dużą ilość kilometrów przejechanych na jednośladach. Życzę Wam i sobie większej tolerancji na drodze pomiędzy jednośladami. W końcu tworzymy jakąś społeczność, która powinna się wspierać. Mówię tu o L W G, czyli lewa w górę. I oby ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przyniósł nam spełnienie naszych marzeń. Ci, którzy jeszcze nie mają swojego jednośladu, by go w końcu zakupili i zaczęli jeździć. Ja oczywiście do tego zachęcam. A zatem dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku w nowym roku. Cześć!